Chodź, wprowadź ze mną zdrowe nawyki. W lutym wstajesz rano, ścielisz łóżko, pijesz 300 ml ciepłej wody i tyle. W marcu dokładasz 30-minutowy dynamiczny spacer i dwie szklanki wody w ciągu dnia i tyle. W kwietniu dokładasz poranne ssanie oleju kokosowego nierafinowanego i tyle. W maju zostawiasz tylko jeden dzień na słodycze, a wprowadzasz więcej owoców i świeżych warzyw sezonowych. I tyle. W czerwcu zostawiasz wszystkie swoje zdrowe nawyki, a ostatni posiłek zjadasz o godzinie 18:30 najpóźniej. I tyle. W lipcu cieszysz się słońcem, masz ogrom energii, jesteś zdrowy, a twoje relacje rozkwitają. I tyle. W sierpniu interesujesz się poważnymi kuracjami oczyszczającymi organizm i wprowadzasz jedną z nich. I tyle. We wrześniu kontynuujesz swoje oczyszczanie organizmu, cieszysz się pierwszymi efektami. I tyle. W październiku wprowadzasz kurację odrobaczającą na 6 tygodni. I tyle. W listopadzie dbasz o swoją dietę, wprowadzasz dużo kiszonek i domowych przetworów. Już nie wracasz do wysoko przetworzonego jedzenia. I tyle. W grudniu wprowadzasz suplementację, która wspomaga Twoją odporność. I tyle. W styczniu nie masz potrzeby wprowadzania jakichkolwiek innych zmian, bo po prostu czujesz się świetnie. I tyle. Cóż to jest za piękny rok.